Trendy i rozwiązania, myślę, można podzielić na dwie, przynajmniej dwie podstawowe grupy. Pierwsza grupa to jest związana z ekologią, z rozwiązaniami zielonymi. I to są wszystkie rozwiązania służące poprawie jakości funkcjonowania ludzi w budynkach, między innymi biurowych, budynkach komercyjnych, ale przede wszystkim też kładąca nacisk na ochronę środowiska, na zmniejszenie tej presji, antropopresji na, na środowisko naturalne. Ale drugi trend, który teraz jest coraz bardziej wyraźny i myślę, że on przynosi też więcej, albo może przynosić więcej korzyści, jest to zastosowanie innowacyjnych rozwiązań informatycznych i monitorujących w budynkach. Jest to po pierwsze związane z systemami, które funkcjonują w budynkach i to powoduje, że mamy duże, dużo większe korzyści, chroni przed różnymi ryzykami w budynkach, przed awariami albo pozwala na ich wczesne wykrywanie, ale także ułatwia pracę zarządcom i sprawia, że mogą koncentrować się oni na, na tym, co jest najważniejsze w zarządzaniu nieruchomościami, czyli na właściwej obsłudze najemców, na zapewnieniu bezpieczeństwa, a redukuje konieczność poświęcania czasu na, na rzeczy mniej istotne, ale też ważne. Im starszy budynek, im mniej efektywny, tym można zaoszczędzić więcej. Natomiast to też wymaga dużego za, zaangażowania kapitałowego w którymś momencie. Oszczędności jednak tam, gdzie należy szukać, kluczowe obszary, gdzie tych oszczędności należy szukać, to jeżeli spojrzy się na strukturę kosztów eksploatacji w budynku biurowym, przede wszystkim podstawowa kwestia media, a wśród mediów królująca energia elektryczna i energia cieplna, więc to są te obszary, gdzie, gdzie można odnieść największe, znaleźć największe oszczędności, a z drugiej strony tym samym przyczynić się do największych korzyści i nie tylko wymiernych w postaci niższych rachunków za prąd dla naszych najemców i, i dla właścicieli budynków, ale także związane właśnie z ochroną środowiska. I znowu tutaj widzimy łączenie, łączenie się tych obszarów, zwłaszcza że rozwiązania innowacyjne właśnie bardzo często koncentrują się na kwestii monitoringu zużycia energii, mocy pobieranych przez budynki i znajdowania awarii, które powodują, do, powodują straty w tym obszarze. Więc widzimy, że te, że te obszary się przeplatają i myślę, że tak jeszcze przez dłuższy czas będzie.